Siemanko drodzy widzowie, dzisiaj jesteśmy w Kołobrzegu i zwiedzamy najciekawsze miejsca właśnie tego pięknego nadmorskiego miasta. Razem z Igą będziemy testować wszelkie te atrakcje, jakie właśnie tutaj się znajdują. Także oglądajcie odcinek, bądźcie z nami, dajcie suby, łapy w góry i zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy.
Kolejnym punktem naszej wyprawy jest Kołobrzeg. Jesteśmy już z Igą w porcie Kołobrzegu, tak? Igusia tutaj. Halo? Zaraz wchodzimy zwiedzać Mysią Norę. Ocenimy, na ile zasługuje ta atrakcja w Kołobrzegu. W internecie są same dobre opinie na temat tej atrakcji. No zobaczymy, jak jest w środku. Iga przetestuje. Lecimy do Mysiej Nory. Igusia, idziemy do Mysiej Nory. Nie będziesz się bała. Tutaj wchodzimy sobie do Mysiego Miasta. Iguśka jest bardzo zadowolona. Jesteśmy teraz w punkcie pierwszym, czyli w Mysim Mieście. Tutaj są takie super makiety zrobione, małe myszki biegają całe zadowolone. Widzicie, tutaj są dwie, tam są dwie. Idze też się bardzo podobają. O, następna biegnie, zobacz Iga. Zobacz myszki.
Kairska mysz kolczasta.
O, a zobaczcie na tamtą po prawej stronie, jak stoi. Odcięty ma ogon. Tutaj jeszcze mamy... O, zobacz, jakieś łyse. Jakieś łyse. A tutaj zobaczcie, zima, Iga. Ciuf, ciuf, ciuf. Tam jest pełno myszek. A tam na górę się wspina na wieżę Eiffla.
Świetne. Łupinie orzecha kokosowego sobie siedzi i się buja. Tam kolejne takie domki.
Nie wolno, Iguśko. Patrz, patrz, patrz. Wow. Ale fajna myszka, co?
A tutaj takie maleństwo, zobacz.
Fajne myszy. Jesteśmy teraz w kosmosie mysi. Pięknie, Iga, zobacz. Mają takie dziuple tam. Zobacz, jak się gnieżdżą tam kurde w jakiejś planecie, zobacz. Jak się gnieżdżą wszystkie. A tamta jogging robi. Jak ci się, Kasia, podobała ta kraina myszy?
Super.
Super, ile na 10?
Sama sobie taką założę.
Teraz udajemy się do drugiej atrakcji w Kołobrzegu, czyli do ukrytej krainy.
Do ukrytej krainy.
Iguśce się też podobały myszy.
Guśka nie chciała wyjść.
Z myszy jęczała.
Tak, zaczęła płakać. Chciała wrócić do myszek.
Idziemy do ukrytej krainy.
<laughs> A co ty na to?
No i jesteśmy przy drugiej atrakcji w Kołobrzegu, tak zwanej ukrytej krainie. Szukaliśmy ją dość długo, nawet powiedziałbym bardzo długo, bo aż 3 minuty. Także bardzo ukryta. Idze się podoba, już się nie może doczekać, aż wejdzie do środka. Myszy jej się bardzo podobały. Tak jest, myszy były 11 na 10. Wchodzimy. Dostaliśmy taką różdżkę, którą trzeba będzie czarować, nie wiem, co się okaże. Iga. Nie? Jest wejście już do ukrytej krainy. Iga już się nie może doczekać, jak tam wejdzie do środka. Uuu. Wow.
Witaj! Przed tobą znajduje się mapa całej ukrytej krainy. Gdy będziesz gotów, stań przed drzwiami do magicznej szafy. Skieruj różdżkę w kierunku symbolu gwiazdki na drzwiach i czaruj, potrząsając różdżką w górę, w dół, w lewo i prawo, wypowiadając przy tym magiczne hokus pokus abracadabra. Do zobaczenia później.
Hokus pokus. Uuu.
Wow.
Uuu. Ale pięknie, Iguśka. Hokus pokus.
Wow. Iga jest w szoku.
Chodzimy. Musimy teraz przechodzić po takich palikach, co myśmy mieli nad morzem, takie same. I tutaj jest taki wielki kwiat po tej lewej stronie.
Halo, halo, tutaj!
Szybko, szybko!
Zajrzyj do mnie przez okienko i użyj swoich mocy, a zapiszę cię w naszej kronice odkrywców.
Szybko! Pan Wiewiór, to jest on?
Nie, to nie jest pan Wiewiór. Pan Wiewiór mieszka...
W drzewie tutaj obok jest taki wielki żołądź.
Żołędź? Żołędź, a nie żołędź. Wiewiór jest tu w drzewie, tu.
Tu. Hokus pokus.
Tutaj dotyku. O.
Idźcie, Iga.
Co za brak wychowania! Nie potraficie pukać?
Pukaliśmy.
Wybaczcie, ale nie mam dla was czasu, bo robię właśnie zapasy masła orzechowego na zimę.
Hokus pokus czary mary.
<laughs> O Jezu.
Iga. Iga.
Ale straszne, ona zaraz zacznie płakać.
Zobacz.
Idziemy dalej. O, o, co to się dzieje? Szybko!
Uuu!
O!
Iguśka, krokodyl.
O, pomóż mi, czarodzieju, użyj swej czarodziejskiej różdżki i później kieruj się w kierunku mroźnej groty.
Dobra, leczymy tego dziada. Hokus pokus czary mary. Hokus pokus czary mary. Leczę ci twój chory ząb.
Aj, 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 mój ząb boli.
Hokus pokus! Hokus pokus! Nie działa coś ta nasza różdżka, nie działa.
Ona już do mroźnej groty patrzy, zobacz.
No i co?
Aj, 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 aj.
Gdzie to ja się dokopałem? Ach tak, wiem.
Nie działa.
Mam przecież mapę ukrytej krainy. To mroźna grota. Uff, czarodzieju, po wyjściu z groty pamiętaj, tylko nie stąpaj po czerwonym.
Mówię drugi raz to samo.
Ło, zaryzykuję. O! A! Coś mnie atakuje. Patrz, obrzygało mnie coś.
Co ty gadasz?
Rękę mam brudną z błota. Ojej.
Biedaku, w takiej piwnicy ciągle siedzisz.
Nie narzeka.
Iga, jak marchewki zjadłabyś taką.
Jakieś groźne marchewki, patrz, jakie zęby mają.
Antek. Wow. O kurde. Ale creepy.
Cicho! Co tak hałasujesz? Nie widzisz, że działam w ukryciu? Mam cały plecak sera. Zabrałem go olbrzymowi.
Czy tu jest olbrzym mieszka, Iga, wiesz? Trzeba uciekać w razie W. Wow. Zobacz, Iga, ale... Ale creepy. O, Iga jest bardzo odważna. Czarodziej. Uhu! Gandalf the Grey. Uuu.
W miejscu, w którym nie każdy może się znaleźć. Tylko najwięksi magowie ukrytej krainy mogą zawiesić tutaj swe imię.
Wow.
A ty od dziś jesteś jednym z nich. Wybierz odpowiednie miejsce i zawieś tam wstążkę.
Kurwie.
I pamiętaj, zawsze możesz wrócić do ukrytej krainy.
Zawieszać.
Zawieszamy, Iguśka, gdzieś twoją wstążkę, popatrz, Iga.
Wystarczy tylko, że użyjesz magicznej różdżki.
Gdzieś musimy zawiesić, ale potrzebujemy do tego dwóch rąk. Zaraz pomożemy Idze zawiesić.
Czekaj, bo no Igusia, zawieszamy. Igusia tutaj przywiązała właśnie swoją wstążkę w komnacie. Nie gryź tego, fe! Nie wolno tego gryźć, dlatego że tam jest dużo bakterii. Idziemy do góry. Chodźcie. Wychodzimy już z ukrytej krainy. Bardzo fajne, ciekawe miejsce wszystkim wam polecam oczywiście. 11 na 10 i lecimy dalej.
Drodzy, kolejną atrakcją, która jest bardzo godna polecenia w Kołobrzegu, jest molo. Za mną widzicie właśnie to kołobrzeskie molo. Szkoda, że dość mocno wieje, bo chciałem polatać tutaj dronem nad Kołobrzegiem, ale niestety nie będę ryzykował rozbicia dronu. Widzicie też, jakie dość wysokie fale są. Lecimy na to molo. My zrobiliśmy krótką przerwę podczas naszego zwiedzania w Kołobrzegu. Z Iguśką jesteśmy na lodach. Wybraliśmy to na bardzo z takiej zacnej lodziarni, bardzo takiej fajnej, klimatycznej. Jest bardzo ciepło, przyjemnie, przytulnie. Będziemy teraz jedli lody. W naszym materiale zobaczycie, jak z Igą konsumujemy dwie wielkie, olbrzymie porcje lodów. Takie lody tylko w świecie lodów w Kołobrzegu. Zamówiliśmy dwie olbrzymie porcje lodów z Iguśką. Iguśka będzie zaraz konsumować. To jemy, Iga. Brzuchy mamy pełne, ale daliśmy radę. Zjedliśmy właśnie te dwa puchary lodów razem z Igą i śmigamy dalej zwiedzać Kołobrzeg. Tak jest, Iga. Mamy teraz dużo energii. Kolejną bardzo ciekawą atrakcją Kołobrzegu jest falochron wschodni imienia kaprala Franciszka Niewidziajły. Jest to falochron, który ciągnie się bardzo daleko w głąb Bałtyku. Właśnie go teraz zobaczymy. Chodźcie. Także lecimy na ten piękny falochron. Po prawej stronie widzimy plażę kołobrzeską. Za nami widać latarnię morską. A z tyłu została Katarzyna wraz z Igą. Dlatego, że dość mocno wieje, nie chcemy, żeby dzieciątko się przewiało. I lecimy teraz na sam koniec falochronu. Jesteśmy już na samym końcu falochronu. Teraz wam dokładnie nie powiem, ale myślę, że jakieś 300 metrów w głąb Bałtyku. Tutaj jest za mną taka wieżyczka, latarnia morska, która niewielka, która teraz chroni, żeby jakieś statki nie wbiły się po prostu w ten falochron. Lecimy teraz do góry. Zobaczcie, co tam jest w górze tego falochronu. Także wbijamy do góry. Mam nadzieję, że się nie spierdzielę. O! Jestem. Jesteśmy na górze. Ciśniemy teraz na sam koniuszek.
Lecimy teraz do portu.
It's Mixlr on the beat.
Siemanko! Iguśka, halo! Iguśka! Uuu! I tu za mną mam jeszcze jedno ładne ujęcie latarni morskiej. Z tej strony za mną jest port. Idziemy zobaczyć jeszcze do portu. Port jest bardzo niewielki, jak na porty, które widziałem nad Bałtykiem. Tutaj widzimy, są kilka statków cumowanych. Po kolei, co my tu mamy? Monika trzecia, Big Milk, Algida, tak jest. I tu mamy drugi bardzo ciekawy okaz. Jest to Viking, tak jest. Viking, zobaczcie, jaki ładny stateczek. No i tyle. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o port. I to by było niestety na tyle, jeżeli chodzi o port, więc żadnego wrażenia praktycznie na mnie nie zrobił ten port. No i nic, moi drodzy. Zmierzamy ku końcowi. Zbieramy się już powolutku. Kasia tam idzie z drugiej strony z Igą. No i kończymy powoli naszą piękną wycieczkę po Kołobrzegu. Naprawdę bardzo ciekawe miasto. Jeżeli macie tutaj chwilę, jesteście gdzieś obok, to zapraszam Was tutaj do tego miasteczka nadmorskiego. No, bardzo dużo atrakcji. Cały dzień można poświęcić na zwiedzanie tego miasta. Myśmy jedynie mieli jedno popołudnie i tak wydaje mi się, że dużo zobaczyliśmy. No i nic. Lecimy do auta teraz. Podsumujemy nasz wyjazd w samochodzie. A puściła se dzimbę. No jest nasza furgonetka. Moi drodzy, kończymy nasz dzień w Kołobrzegu. Naprawdę bardzo fajne miasto. Jak jesteście tutaj w okolicach, polecam wam, żebyście sobie zobaczyli, wstąpili. Jest wiele atrakcji, które naprawdę spędzą niejedno popołudnie ciekawe dla was, nie? Dobrze powiedziałem to, Kasia?
Tak. Pięknie, pięknie.
No jakoś tak dziwnie to powiedziałem, jak spędzą popołudnie? Jest tak się mówi w ogóle?
Że co? A co powiedziałeś?
Że spędzą niejedno popołudnie. Mówi się, że spędzą wam sens powiek, tak?
Jimba, przestań.
Dobra, cięcie.